Drugie miejsce w N C w debiucie w R S M P. Wymarzony, wyśniony wynik w twoim wykonaniu?
No, myślę, że nawet więcej niż wyśniony, bo jadąc tutaj założenie było przede wszystkim dotrzeć do mety i zdobyć jak najwięcej cennych informacji z kilometrów w napędowym samochodzie, a, a, a byliśmy w stanie konkurować z dużo bardziej doświadczonymi zawodnikami. No, masa doświadczeń, duży, naprawdę duży krok do przodu, myślę, jeżeli chodzi o moją jazdę. Był to tak naprawdę pierwszy rajd mój w Mistrzostwach Polski i pierwszy od razu w tak szybkim samochodzie, w tak ekstremalnych warunkach, jakie panowały na tym rajdzie, więc myślę, że spisaliśmy się dobrze i jestem naprawdę bardzo zadowolony.
Ten debiut to jest zapowiedź przyszłego sezonu?
No wszystko jest zależne oczywiście od sponsorów. Ten start to, to był na razie jednorazowy start, także wielkie podziękowania dla całej grupy sponsorskiej, którzy umożliwili mi to, tą możliwość. Ale oczywiście będę robił wszystko, żeby w przyszłym roku pojawić się również na trasach w całym sezonie już.